Aromatyczna bagietka z soczystym mięsnym nadzieniem. Dziś dzielę się przepisem na obfite danie z francuskim akcentem. Siekamy dosyć drobno jedną główkę szalotki. Jej smak jest subtelny, a aromat pachnący. Stawiamy patelnię na ogniu i dodajemy łyżeczkę masła. Dorzucamy cebulę. Mieszamy drewnianą łopatką, aby się nie przypaliło. Kiedy szalotka trochę się podsmaży, kładziemy na patelnię czterysta gramów mięsa mielonego. Dokładnie je rozdzielamy, aby równomiernie rozprowadzić je po powierzchni. Stawiamy na średnim lub małym ogniu i przykrywamy pokrywką. Nie musisz się martwić o mięso przez następne dwadzieścia minut. Zajmijmy się przygotowaniem pomidorów. Bierzemy jedną sztukę, usuwamy wszystko, co zbędne, a następnie kroimy pomidora na małe kawałki. Teraz kolej na czosnek. Wystarczy jeden pachnący ząbek. Rozgniatamy go za pomocą noża i drobno siekamy. Jeśli chcesz pozbyć się jego specyficznego smaku, po prostu usuń jego rdzeń. Dodajemy też trochę zieleniny. Siekamy niewielki pęczek szczypiorku. Zawiera on dużo witaminy A i sprawia, że potrawy są nie tylko smaczniejsze, ale i zdrowsze. Dorzucimy jeszcze troszkę zieleniny. Tym razem weźmiemy koperek. Używamy go po to, aby potrawa miała orzeźwiający aromat i smak. Teraz czas na wrzucenie na patelnię warzyw i ziół. Dodajemy sól i mielony czarny pieprz. Następnie dobrze mieszamy i pozostawiamy na kolejne dziesięć minut. Warzywa lekko się podsmażą i oddadzą mięsu wszystkie soki. Nie będziemy tracić czasu i przygotujemy bagietkę. Za pomocą ostrego noża odcinamy jej górną część, pozostawiając na środku troszeczkę miąższu. Robimy to delikatnie i powoli, aby nie zrobić sobie krzywdy. Powinniśmy otrzymać coś w rodzaju długiej chlebowej łódki. Usuwamy pozostały miąższ ze środka, aby zrobić miejsce na nadzienie. Następnie przechodzimy do sera. Ścieramy go na tarce o grubych oczkach. Używamy duńskiego Havarti. Jest to ser półtwardy wytwarzany z mleka krowiego. Dobrze się topi i ma kremowy smak. Do nadzienia dorzucamy więc starty ser i mieszamy. Jeśli nadzienie jest jeszcze ciepłe, ser szybko zacznie się topić, ale to nie stanowi problemu. Możemy nadziewać bagietkę. Równomiernie rozprowadzamy nadzienie na całej długości. Starajcie się nie zostawiać żadnych odstępów ani pustych przestrzeni. Dobrze dociskamy nadzienie łyżką. Ilość ta powinna wystarczyć na jedną bagietkę. Wkładamy nasze danie do piekarnika na piętnaście dwadzieścia minut. Temperatura sto osiemdziesiąt stopni. Kiedy bagietka się przyrumieni, można ją wyciągać. Teraz pokroimy ją na porcje. Słyszycie ten apetyczny dźwięk? To chrupiąca skórka daje o sobie znać.
Miłośnicy sosów mogą dodać na wierzch odrobinę keczupu. Doskonale podkreśli pomidorową nutę. Wygląda super! Chrupiąca skórka i soczyste nadzienie. Tak jak obiecaliśmy na początku. Mmm, uwierzcie, że warto tego spróbować. Makaron z mięsem. Dzielę się przepisem na syte danie w stylu włoskim. Zacznijmy od cebuli. Wystarczy wziąć pół małej cebuli i pokroić ją w drobną kostkę. Nie przecinajcie jej na całej długości, uwierzcie mi, tak jest o wiele wygodniej. Na patelnię wylewamy dwie łyżki oliwy z oliwek. Wykładamy cebulę. Smażymy przez cztery pięć minut na średnim lub nawet dość dużym ogniu, tak aby dobrze się zarumieniła. Stale mieszamy cebulę łopatką. Czosnek sprawi, że danie będzie jeszcze bardziej aromatyczne. Umieszczamy dwa ząbki w prasce i wyciskamy je bezpośrednio na patelnię. Przy okazji nie ma potrzeby wcześniejszego obierania czosnku. Wszystkie łupiny zostaną w prasce. Nie przestajemy mieszać. Nadszedł czas na dodanie mięsa. Można użyć czterysta pięćdziesiąt gramów chudej, mielonej wołowiny. Rozgniatamy ją łopatką, mieszając z cebulą i czosnkiem. Podsmażamy przez osiem minut. Jeśli z mięsa mielonego wydziela się dużo tłuszczu, wystarczy usunąć go łyżką, nie potrzebujemy go. Do gotującej się wody dodajemy łyżeczkę soli i łyżkę oliwy z oliwek. Dzięki temu makaron nie będzie się kleił. Do wrzącej wody wrzucamy dwieście dwadzieścia gramów makaronowych muszli lub innego ulubionego waszego makaronu. Gotujemy do momentu, aż będzie półtwardy. Wracamy do mięsa mielonego. Dodajemy jedną łyżeczkę koncentratu pomidorowego, pół łyżeczki musztardy Dijon i ćwierć łyżeczki przyprawy włoskiej. Dodajemy czterysta pięćdziesiąt gramów sosu pomidorowego. Dobrze mieszamy wszystkie składniki. Następnie dusimy przez cztery pięć minut, aby sos nieco odparował. Powstanie gęsta, aromatyczna masa. W międzyczasie zdejmujemy makaron z ognia i odcedzamy go. Od razu przechodzimy do mięsa. Wlewamy sto dwadzieścia mililitrów śmietanki. Dusimy całość jeszcze przez trzy minuty. W tym czasie śmietanka dobrze się podgrzeje, a sos porządnie zgęstnieje. Wyszedł jednocześnie pomidorowy i kremowy. W kuchni włoskiej bardzo często używana jest bazylia. Jeśli chcecie kontynuować tę tradycję, weźcie kilka listków i je posiekajcie. Bazylia nada daniu słodko-gorzki smak i aromat gałki muszkatołowej. Aby jak najlepiej wydobyć jej walory, bazylii należy bardzo drobno posiekać. Teraz do mięsa mielonego dodajemy makaron. Powinien on wchłonąć całą soczystość i smak mięsa mielonego. Na wierzchu sypiemy bazylię. Mieszamy całość drewnianą łopatką. Spójrzcie, jak pięknie mięso otula makaron. Danie wyszło naprawdę rewelacyjnie. Jeszcze trochę potrzymamy je na ogniu i można podawać to arcydzieło na stół.
Ostatnim akcentem będzie mały kawałek Parmigiano-Reggiano, starty na tarce o drobnych oczkach. Nie musicie go używać, ale gorąco polecamy. Czas na finał. Nie można już dłużej czekać. To danie to prawdziwa uczta dla kubków smakowych. W końcu Włosi wiedzą, co to znaczy pyszne jedzenie. Mmm. Mhm. Buon appetito.